Drugi półmaraton Zbucki był przygotowywany znacznie dłużej niż pierwszy, bo pierwszy tak naprawdę zrobiliśmy w dwa, dwa i pół miesiąca, a ten mniej więcej w pół roku. Nie jest tak, że na półmaraton przyjdzie każdy. Na półmaraton przyjdzie już doświadczony biegacz. Już piątka jest łatwiejsza, choć też oczywiście każdy dystans, jeżeli chce się go przebiec naprawdę dobrze, no to jest oczywiście straszny wysiłek. Ale jeżeli my biegamy sobie amatorsko i te dystanse nam się zwiększają, no to każdy, kto przebiegnie piątkę, to za moment ma ochotę na dziesiątkę, potem na piętnastkę, potem na półmaraton. I trzeba taki wymyślić sposób promocji, żeby ludziom chciało się przyjeżdżać.
Pochodzę z Kobyłki, natomiast biegam w zabieganym Wołominie. Dzisiaj udało mi się zdobyć drugie miejsce w kategorii wiekowej, a przy okazji ży- życiówkę zrobiłam w półmaratonie w godzinę czterdzieści pięć trzydzieści w zaokrągleniu. Bardzo mi się podoba. E, przede wszystkim super trasa, bardzo dużo punktów nawadniania i odżywczych, e, więc tutaj wielkie gratulacje. E, każdy e, mógł w dowolnym czasie tak naprawdę skorzystać z napoju czy, czy czegoś do zjedzenia. Fajna trasa, szybka, bardzo dobre jedzenie po, więc ekstra. Bardzo mi się podoba.
Trudno jest powtórzyć sukces, a sukcesem okazał się pierwszy półmaraton Zbucki, dlatego też musieliśmy być szczególnie czujni, aby po prostu wszystko wypaliło. Nie byłoby sukcesu półmaratonu zbuckiego, gdyby nie oddolna aktywność, energia naszych mieszkańców, przedsiębiorców, organizacji pozarządowych, ale też lokalnych instytucji samorządowych. Zacznę od Gminnego Ośrodka Kultury, który pomógł nam organizować tak logistycznie to wydarzenie. Zbucki Ruch, grupa pasjonatów bardzo zaangażowanych, kilkadziesiąt osób, które od miesięcy angażowały się bezpośrednio w przygotowanie trasy, w przygotowanie tego wydarzenia. Strażacy. Wszystkie straże zostały zaangażowane w organizację półmaratonu. Straży na terenie gminy Zbuczyn jest osiem i naprawdę tutaj wielkie ukłony w kierunku naszych strażaków, których było ponad stu zaangażowanych tylko dzisiaj. Na terenie gminy Zbuczyn mamy dwadzieścia jeden kół gospodyń wiejskich. Zdecydowana większość uczestniczy w Dniach Gminy Zbuczyn. Kilka spośród nich przygotowało pożywienie zarówno uczestnikom naszych biegów, jak też osobom, które im towarzyszyły. Bo było tutaj kilkaset osób, a nikt nie wyjechał ze Zbuczyna głodny i spragniony.
A jestem bardzo zadowolona, bo wygrałam dzisiaj gorąco. Pogoda taka ciężko było biegnieć, ale jestem zadowolona i to niepogany, taki fajny wynik dla takiej pogody.
No, uczestniczyłem w najlepszym półmaratonie odbywającym się na terenie Mazowsza i Polski, czyli w Zbuczynie. Organizacja perfekcja, no na tylu wie, wielu międzynarodowych imprezach, co byłem, to jestem zachwycony po prostu. No. Paweł to jest najlepszy dyrektor sportowy i najlepszy dyrektor i organizator po prostu e, tego przedsięwzięcia, więc no, mam nadzieję, że będą coraz dłuższe dystanse i będziemy coraz szybciej tutaj biegać.
Ciężko, ale fantastycznie miło. Znakomita energia na trasie, mnóstwo punktów takich żywieniowych, kibiców, no atmosfera rewelacyjna. Pierwszy raz w Zbuczynie na biegu, ale myślę, że już od tej pory zawsze.
Dwie wersje są. Wersja z uśmiechem, niech powie wszystko. Tak naprawdę nie było łatwo, było duże słońce, temperatura. Pewnie dla niektórych dzisiaj była to walka ze swoimi słabościami, emocjami. Dla mnie to był taki start treningowy. Natomiast biegło mi się bardzo dobrze, ponieważ spotkałem mnóstwo pozytywnych ludzi. Wielkie gratulacje dla organizacji pozarządowych i rządowych. Czułem się bezpiecznie. Wspólna praca ma sens. Jestem też miłośnikiem smaków kulinarnych, kół gospodyń wiejskich, więc po biegu można było się wzmocnić. I mam nadzieję, że za rok przyjedziemy również do sąsiadów z Zamiedzy, ponieważ jesteśmy z Łukowa, więc pozdrawiamy serdecznie województwo lubelskie, województwo mazowieckie.
Więc sądzę, że wszystkich wyprzedziłem. Tak, tak obstawiam. Nie wiem, jeszcze nie było wyników oficjalnych. Ale zmęczony jestem jak na pierwsze. A organizacja jest doskonała, natomiast forma jest ciężka, no i pogoda dzisiaj. W tamtym roku było trochę chłodno, w tym roku trochę ciepło, więc średnia jest dobra. Bardzo fajny półmaraton, zapraszam i polecam wszystkim, nawet takim leszczom jak ja.
<laughs> No oczywiście, że chciałbym bardzo, żeby Paweł zorganizował bieg w górski, górski, tylko tu jest taki szkopuł, że no nie ma tutaj gór, ale jak to, z, znając Pawła, ogarnie to też.
Biega się świetnie. Miałem wypadek drobny, ale wspaniali ratownicy uratowali mnie. Podobno będę żył.
dwieście metrów za startem, czyli dwadzieścia kilometrów z ranami na metę dobieg. Ale tak?
I w tym czasie, to ważne, bo upadłem o dziewiątej trzydzieści siedem i o dziewiątej trzydzieści siedem urodziła się moja wnuczka w, w Lublinie, nie?
I to będzie do zapamiętania półmaraton.
Tak, Bóg nie lubi przypadków, nie, nie bawi się w takie rzeczy.
Czyli
Jestem na półmaratonie Zbuckim drugi raz. W tamtym roku zdecydowałem się na piąteczkę. Troszeczkę mi nie poszła. W tym roku troszkę skuszony przez kolegów zapisałem się na półmaraton. No i wyszło. Trzecie miejsce w kategorii wiekowej jest tym, czego spodziewałem się. Mimo tych warunków trudnych panujących na trasie, strasznej, strasznego upału, strasznej patelni, jak to mówią biegacze, było naprawdę przyjemnie. Półmaraton Zbucki to naprawdę czołówka, myślę, nie tylko w powiecie w tej chwili w, w kategorii biegów, ale myślę, że i w Polsce, bo organizacja jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie i naprawdę kto tu przyjedzie, może czuć, może czuć się do, dowartościowany i spełniony.
Jest opowieść o człowieku, mieszkańcu gminy Zbuczyn, który miał pasję. A tą pasją zaraził się całkiem niedawno, bo nie wiem, czy minęło pięć lat, czy niewiele więcej. I w oparciu o pasję jednego człowieka, a następnie tych, którzy się zarażali tą pasją, zrobiliśmy bieg na bazie współpracy samorządu i Zbuckiego Ruchu, którego szefem jest Paweł Chojecki.
Serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie. Biegło się bardzo ciężko, w tamtym roku było trochę deszczu, dzisiaj trochę słońca. Dziękuję, że wytrwaliście. Już niedługo dekoracje i losowanie nagród, ale serdecznie dziękuję Wam przede wszystkim, że byliście.
Bez wójta, bez samorządu, bez sponsorów nie zrobilibyśmy nic, ale bez was biegu by żadnego nie było. Serdecznie dziękuję wszystkim biegaczom za tą elegancję i kulturę też na trasie, ponieważ na trasie widziałem, jak ludzie sobie pomagali, podawali wodę, to jest naprawdę super.
Zbucki Ruch to e, szef e, Paweł Chojecki, e, od którego się wszystko zaczęło, ale e, na jednym lokalnym liderze nic byśmy nie zrobili. E, Wokół Pawła zebrała się grupa naprawdę kilkudziesięciu osób, fantastycznych ludzi, którzy pasjonują się nie tylko bieganiem, ale są niezwykle aktywni społecznie i tak naprawdę to jest ich, można powiedzieć, dzieło życia tej grupy, właśnie półmaraton Zbucki. Liczymy, że impreza będzie kwitła, tak jak kwitnie Zbucki Ruch od już ładnych kilku lat.
The minute this gun was loaded, when he was ready for it, decided to go for a ride.
No, bieganie to ja kocham za to, że po pierwsze uprawiałem je sam, więc je czuję. Po drugie wiem, ile trzeba włożyć wysiłku, żeby biegać na jakimkolwiek poziomie, bez względu na to, jak zaangażowany jesteś i o co się bijesz w biegu, jeżeli wypełniasz limit. To znaczy, że nie porywasz się z motyką na słońce, tylko możesz w nim wystartować. No a ponadto to jest swoboda, to jest luz, to jest taki zdrowy pot, dobra energia. No tylko to musi być poparte rozsądkiem i dłuższymi przygotowaniami. Dlatego ja jako były czynny biegacz, teraz jak widzę tych, którzy biegają, to mnie zachęca do kibicowania im od pierwszego do ostatniego uczestnika, od najmł-, od najmłodszego po tego najbardziej zaawansowanego wiekowo, więc jest to niesamowicie inspirujące, porywające i taka bardzo zdrowa forma aktywnego spędzania czasu.
Uważam, że to jest świetne wydarzenie, niezwykle integruje całe środowisko, bardzo pozytywna energia i myślę, że jest tutaj dystans dla każdego. Piątka biegowa, piątka Nordic Walking, półmaraton, biegi dla dzieci, każdy znajdzie coś dla... Organizacja jest niemal rodzinna, czyli naprawdę bardzo przyjazna atmosfera, pyszne jedzenie przed, po biegu. Myślę, że trasa jest naprawdę bardzo fajna. Dzisiaj przebiegłam tylko pięć kilometrów trasą półmaratonu, ale naprawdę widoki takie sielskie, wiejskie zauroczyły mnie.
Niby to nie jest duża miejscowość, ale właściwie wszystko robimy praktycznie sami. Jest komu e, przygotować trasę, jest komu przygotować regulamin. E, Są sponsorzy, którzy chętnie dają pieniądze, żeby kupić jakieś fajne nagrody, ufundować puchary. Mamy strażaków, którym się chce. E, Mamy koła gospodyń wiejskich. E, Mamy kogoś, kto porządnie zrobi film. Mamy kogoś, kto porządnie zrobi zdjęcia, napisze piosenkę i ją świetnie wykona. E, Swoimi siłami jesteśmy w stanie dużo zrobić. Czasami musimy się kimś wspomóc, ale to nie znaczy, że to jest jakaś szkoda. Absolutnie nie. Staramy się, żeby to było dobrej jakości. Uczymy się, coraz więcej umiemy. Zobaczymy, co będzie za rok.